Właśnie opuszczam Gliwice. Cel jest taki, aby dzisiaj dotrzeć na pole namiotowe nad jeziorem Turawskim. Za miejscowością Taciszyn jadę wzdłuż kanału Gliwickiego. Nad jeziorem Pławniowice. Jestem przed Błotnicą Strzelecką. Ten odcinek, który jest za mną, to odcinek dość pagórkowaty, wymagający. Jest słonecznie, ale rześko. Droga na Cetnawę przez lasek. Jestem we wsi Jemielnica. Ładne stawy. Jemielnica, stara niemiecka wieś, zabudowa taka szeregowa, pomnik ku czci żołnierzy niemieckich. Droga przez las przed miejscowością Kolonowskie. Dotarłem do rzeki Mała Panew, po której odbywają się spływy kajakowe. No, jestem parę kilometrów przed Ozimkiem, także obiad zjem w Ozimku.
Wyjeżdżam z ośrodka Turawik nad Turawą. Dzisiaj jadę do Chrząstawy Małej. Doliną Odry. Oczy zamknięte. No do przejechania mam 105 km. Jest 9:30, 15 km za mną. Jestem w Opolu. Zrobiłem przed chwilą zakupy. Jak pogoda się troszeczkę wyklaruje, to zrobię przerwę na śniadanie. Wysuszę namiot. W nocy lało. Tak wygląda trasa początkowo przy Odrze. Trasa rowerowa wzdłuż Odry. O, jakieś niebieskie chmurki, ale chyba jeszcze będę musiał chwilę poczekać. Tutaj poldery zalewowe. To są kanały i tu się Odra wylewa. Po 30 kilometrach przerwa na śniadanko na parkingu leśnym. Tu mam świeżonkę. A się tu namiot suszy po nocnej ulewie. Nysa Kłodzka. Jestem we wsi Wronów. Zaczynają się delikatne problemy. Od dłuższego czasu jadę taką rąbanką. Odcinek drogi do wsi Kopanie z Wronowa. Tam gdzieś jest Odra. I taka nawet przyjemna droga.
W Brzegu. W dole tam płynie Wisła. A tu jest zamek Książąt Śląskich. O, tam widać. Zamek Piastów Śląskich w Brzegu. Jadę drogą przez Strobawski Park Krajobrazowy. Fajne, czyste powietrze. Jest rzeźko. Pomimo tego, że słońce świeci. Pogoda idealna na rower. Dojeżdżam do miejscowości Jelcz-Laskowice. Chrząstawa Wielka. Tu mam dzisiaj nocleg u Jacka. Mam przejechane dzisiaj 110 km, jak dojadę na miejsce. No i trzeci kolejny dzień. Jest poranek. Właśnie wyjechałem od znajomych po noclegu. W nocy było tylko 5 stopni powyżej zera. Także jest chłodno. Słoneczko już zaczyna wstawać, także liczę na to, że ta temperatura trochę szybko urośnie. Dzisiaj plan jest taki, żeby przejechać 100 km poprzez Stawy Milickie. Jestem za miejscowością Raków. Przed chwilą kupiłem śniadanie.
Po drodze gdzieś je zjem. Stawy się zaczynają. Jadę taką drogą asfaltową. Pierwsze 10 km miałem przeprawy przez las. Tak wygląda mój rower. Uwalony cały. No i w drogę. Jestem za miejscowością Białe Błoto. Dzisiaj przejechane mam 41 km. No i droga biegnie przez takie fajne lasy. Jadę ścieżką rowerową przez rezerwat przyrody Stawy Milickie. Po jednej stronie stawy, po drugiej stronie też. Na razie nic nie widać. Miejscowość Zduny. Ostatnia większa miejscowość na mojej trasie dzisiaj. Nie wiem, jak dobiję do setki, to chyba gdzieś w lesie będzie trzeba spać. Trzeba jeszcze jakieś zakupy zrobić.
Poranek, dzień czwarty. Przed chwileczką spakowałem namiot. Zapakowałem wszystko na rower ładnie. No dzisiaj mamy do przejechania 100 km do Poznania. To już ostatni odcinek i wieczorem pociągiem do Katowic. No jadę na Poznań, zostało 75 km. W Gostyniu zjadłem śniadanko i cisnę trasą <clears throat> R9. Minąłem Stary Gostyń. Troszeczkę górek tu jest. Za wsią Stankowo. Piękne tereny. Kwidzyń. Za miejscowością Turek.